Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z remontów z Emmą. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, a my już przechodzimy, moi drodzy, do filmu i dzisiaj zabieramy się za taki nie do końca remont, bo w sumie bardziej budowę i będziemy budować dom do 100 dzieci challenge w końcu, bo zabieram się już za to bardzo długo. Myślałam, żeby przerabiać jakiś dom, zastanawiałam się, myślałam, żeby w ogóle nie przerabiać, tylko po prostu uzbierać pieniądze i kupić jakiś większy dom z gry i po prostu w trakcie rozgrywki go sobie meblować, ale nie, moi drodzy, jednak postanowiłam, że po prostu sobie zbudujemy ten dom, bo tutaj, jak widzicie, po lewej mamy mój wstęp jakby do meblowania i zmieniania, ale jednak się po prostu poddałam, uznałam, że ten dom nie jest w moim stylu i ja wolę zbudować coś sama, także w sumie jakąś godzinę zastanawiałam się nad tym, trzeci raz w ogóle to nagrywam, zastanawiałam się nad tym, kurde, który i tak dalej, ale finalnie stwierdziłam, że tak. No i właśnie też dla sprostowania, w serii z remontów z Emmą nie będzie tylko stricte remont, tylko będą też po prostu budowy. No i ja mam tutaj kilka inspiracji na taki dom. Będzie to dom taki nowoczesny dość. Taki, że teraz się takie domy <laughs> chyba buduje. I ja się znam tak na tym jak... No... Ale w ogóle chyba będziemy musieli wziąć większą działkę. Także zmieniamy działeczkę. Okej, moi drodzy, działkę już zmieniliśmy na większą, dlatego lecimy sobie. Chyba zaczniemy sobie tutaj. No ja mam tą inspirację, wam powiem, że nie jestem najlepsza w budowaniu od podstaw, ale żeby się nauczyć, trzeba budować. Także lecimy, moi drodzy. Wiadomo, że nie będzie jeden do jednego, tylko tak po prostu, wiecie, wpisałam jakiś po prostu duży dom rodzinny i gdzieś tam na tym będę się wzorować, ale nie będziemy tak tego robić. Chcę, żeby była po prostu prosta bryła, jakiś taki kwadrat z prostokątem obok i tyle. Także zaczniemy sobie może od czegoś takiego i sobie zrobimy tak. Teraz tutaj, to co teraz robię, to będzie miejsce. Oczywiście całego procesu wam nie będę pokazywać, żeby ten film nie trwał wieki. Teraz możemy zrobić w sumie coś takiego i w ogóle myślę, żeby zrobić garaż w tym domu. W sensie zrobimy, ale nie wiem, czy w środku to też jakby będzie garaż, czy nie. W sensie nie wiem, czy to w środku będzie odpowiadało garażowi, czy po prostu coś innego. Teraz sobie polecimy, moi drodzy, tu mamy taką boczną ścianę. Teraz sobie możemy polecieć w sumie tak i tu możemy sobie zrobić pyk. Czy nie? Czy bez pyku? Chyba, czekajcie. No na razie bez pyku zrobimy, po prostu tak. Dobra, załóżmy, że zrobimy coś takiego. Tu będzie wyjście na tarasik pewnie, bo to jakby będzie tył.
W zamyśle. Więc możemy zrobić w sumie coś takiego, albo do przodu to wypchnąć. W sumie możemy sobie to wypchnąć do przodu. Teraz sobie pójdziemy w tak. I tu sobie możemy zrobić, patrzcie, że zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak, tak i tu sobie zawrócimy. Oj, za wcześnie. Tu sobie zawrócimy. I tu sobie jeszcze wywalimy taką ściankę. Takie może wyjście małe to będzie, o. Hop. I na tym będzie daszek jakby. I teraz robimy drugie piętro, moi drodzy. I to już będzie bardziej skomplikowany proces. No bo tak. Czekajcie. Źle to chyba zrobiłam trochę. Zrobimy tak. O. Coś takiego i coś takiego. Bo, patrzcie, ten garaż, znaczy załóżmy, że się zacznie... To czekajcie, tak. Tu mamy to, to sobie to wydłużymy jeszcze. O, tutaj będzie wejście w tym miejscu i załóżmy, zrobimy taką małą ściankę umowną, że ten garaż się zacznie tu. Coś takiego, że patrzcie, tak zrobimy. O, może coś takiego zrobimy. Taki, proszę bardzo. I właśnie drugie piętro też robimy, bo tak myślałam, piwnica czy drugie piętro, ale to drugie piętro będzie lepiej wyglądać. Także tu będzie garażyk, no i tutaj chyba nic nie robimy. Długie mi się to takie wydaje, ten dom będzie wielki. Może byśmy skrócili tak o jedną kratkę. No, bo mi się to za długie wydaje. Coś takiego i tak to jest wielkie, no ale dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Brnijmy w to, brnijmy w to. Dobra, teraz tak, zrobimy sobie, że tu będzie jakby jeden poziom, dotąd na przykład. Zróbmy i polećmy sobie do tego wejścia. Zrobimy sobie hop, hop i dotąd, o proszę, patrzcie, widzicie, coś takiego zrobimy. Tam zrobimy sobie balkonik. Jeszcze tu. Cyk. I teraz zrobimy coś takiego. Patrzcie. O. I tu sobie to usuniemy. Czekajcie. Tylko musimy w środku to zrobić.
O, pyk, pyk. I teraz to sobie usuwamy stąd. Coś takiego myślałam. Nie wiem, co o tym myślicie. Taki dom, wiecie, jedziecie sobie gdzieś i dosłownie takie domy wtedy stoją w takich, wiecie, przejezdnych wioseczkach. Tak mi się to kojarzy. Zróbcie sobie herbatkę, bo ja sobie też piję. Dobra. No i teraz tak, moi drodzy, lecimy chyba z dachem już. Tylko tak, na pewno chcę, żeby ten dom troszkę wyżej był, wiecie, na jakimś podwyższeniu niedużym, bo to zawsze lepiej gdzieś tam wygląda. Dobra, ten dom ma większy potencjał niż zazwyczaj moje domy i może damy tą taką, o, pyk, bo ten dom będzie lepiej wyglądał, jak właśnie będzie wyższy troszkę, tak mi się wydaje. Kurczę, ale ten garaż jest za krótki, musi być takie długie to, bo to źle wygląda w tym momencie. Nawet jeszcze dłuższy bym zrobiła, ale już nie będę przesadzać. Oj, czekajcie, tutaj sobie postawimy. I teraz tak, dachy. I to planowałam, żeby to tutaj się tak topiło w tym jednym dachu, że tu. Bo nam aż taki wielki ten dom nie jest potrzebny. I żeby po prostu nie robić jakichś tam zapychających niepotrzebnie pomieszczeń, to zrobimy coś takiego. I ja do Was wrócę, jak już ustawię te dachy i tak mniej więcej ogarnę to, żeby ten film nie trwał 5 godzin. Okej, moi drodzy, a więc tak to wygląda. Możecie napisać, co myślicie, no będzie to duży, duży dom. Nie wiem, czy będzie nas na niego stać, będziemy na niego dużo zbierać. W sensie, ja po prostu poza filmami będę na niego odkładać, bo wydaje mi się, że to na filmach nie ma sensu, za bardzo się zanudzicie. Także ja sobie poza filmami gdzieś tam uzbieram na ten dom. No i musiałam tutaj dać wyżej jednak też to drugie i właśnie przez to myślę, że nie wiem, czy tego pierwszego nie dać niżej i czegoś takiego nie zrobić i chyba to tak zostawimy. I teraz sobie tutaj zrobimy, wiecie, żeby było takie wejście. W sumie miałam tą inspirację, jednak robiłam trochę freestyle, także tak. Więc no nie wiem, jak to wygląda, ale starałam się, żeby to był taki, wiecie, fajny, duży, nowoczesny dom. Także tutaj sobie będą takie schodki jeszcze. Na razie tak wszystko prowizorycznie robię. Wiecie, jakieś tam losowe schody dajemy, tylko w miarę w takim, o takim kroju, jak ja bym tutaj to chciała, czyli coś takiego drobniejszego właśnie. Damy sobie na pewno tu... Nie, barierek chyba nie, nie wiem, zobaczymy, ale... O, coś takiego sobie damy.
No i wydaje mi się, że wtedy barierki będą dobrze wyglądać. Bo bez tego to tak dziwnie. W sensie bez barierek to chyba, że cofniemy to o jeden i te schody tak wsadzimy w to jakby. O! I coś takiego zrobimy może. I wtedy tą ściankę wycofamy o jeden. To też ma sens, jak takie coś zrobimy. I damy jakieś tam drzwi. Takie większe bym, kurczę, chciała, ale nie wiem, czy znajdziemy takie bardziej współczesne drzwi większe. Bo mamy w sumie coś takiego. Mamy coś takiego i coś takiego. I te by były fajne. Bo są takie właśnie szerokie. I fajnie to wygląda. No, coś w tym stylu bym chciała, ale większe. Wiecie, o co chodzi? Takie, no... Dobra, ale patrzcie, w ogóle mam taki ten, żeby tu były okna jakby. W sensie na tej ścianie. Ojej, słuchawka mi wypadła. Matko. O, coś, patrzcie. No, coś w tym stylu. Co myślicie? Fajnie to może wyglądać. W sumie. Dobra, także tutaj to. No i tu oczywiście to sobie cofamy, bo to było tylko takie dla przykładu, gdzie będzie garaż, żebym ja widziała, jak to tutaj te ściany ustawiać. Tylko jak się garaż, z których ścian ja mam skorzystać? Czekajcie, to chyba były te takie deski, te takie boczne jakby. Coś takiego zrobimy. Hop. Kurczę, chyba i tak będziemy musieli te. O, to zostawić. Patrzcie. No i damy po prostu te daszki może. Matko, ale będzie musiało być małe. To sobie wsuniemy do środka. I to jeszcze zwężymy. Kurna. Serio małe to będzie. Ale wtedy już bez tego, tylko takie. Dobra. Teraz jakiś kolor tego dachu. Nie wiem, chyba czarny będzie taki najbardziej spoko. Nie wiem, które. Spróbujmy to może najpierw. No i dom będzie biały, nie? Tak <laughs> klasycznie bardzo. O właśnie, i tu z tyłu jeszcze takie coś dałam. Nie wiem, czy to tak pasuje, ale mi się podoba, więc to jest chyba ważne. Ale jeżeli Wam się nie podoba, to piszcie, bo wasze zdanie też jest ważne. Dobra. I damy może deseczki jakieś.
Tutaj na przykład i tu. I nie wiem, czy tutaj też wtedy. Coś takiego. Albo nie, przy tych oknach to bym wolała taki klasyczny kolor, jaki przy domu będziemy mieli. O, i na przykład tu byśmy... Ojejku, nie tu. I tutaj też byśmy wtedy dali te deski na przykład. Że hop, coś takiego. No i tu byśmy mogli podciągnąć to już do końca. O, okej. Ale czekajcie, to ile ma jedną, to tutaj to nie. Ale patrzcie, i tutaj zrobimy coś takiego. Może. O, i wtedy tak. No i tu już nie. Nie wiem w sumie. Albo jedno tylko, że to. A to już białe obok. I tu możemy też dać w sumie drewno w środku. Ale poczekajcie, już na przykład nie tu, tylko tak. O, coś takiego, a resztę zrobimy białą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i do Was wrócę. Ok, moi drodzy, a więc tak wygląda dom z zewnątrz i teraz będziemy sobie dobierać tutaj jakieś okna. Wydaje mi się, że tutaj będą wygrywały te okna z razem raźniej, także zaraz sobie tutaj zobaczymy, co mamy. Wydaje mi się, że te będą fajne. Poczekajcie. Tylko nie wiem, jak je ustawić, bo one są dość duże i wiecie, jeśli ustawię tutaj na środku, tak nie wiem, może trochę dziwnie to będzie wyglądać. Zaraz zobaczymy. O. Chociaż czy ja wiem, czy to dziwnie wygląda? Może być. Czekajcie, tylko sobie kolor bym w ogóle zmieniła tego. Tylko nie wiem właśnie na jaki, bo one mają takie kolory, że kurczę, ciężko. Białe najlepiej, ale no kurczę, te białe. Ewentualnie te wtedy. I zobaczymy, jak one wyglądają sobie. Nie, no wtedy to mi się tak zlewa to. No to jak już to ten kolor, ale w sumie no nie jest zły. W sensie nie jest tak, że się gryzie jakoś. Chyba żebyśmy dali czarny dach, bo to jest taki bardziej brązowy, a jakbyśmy dali taki czarny, czarny, no to też trochę inaczej. Wtedy. Tylko nie wiem. No, bo jakbyśmy dali taki, aczkolwiek na... Nie wiem. Nie, ten jest okej. Możemy dać te okna ciemniejsze, bo może przez to to też się tak trochę gryźć.
No już bardziej i na przykład ciemne drzwi. W sensie ciemniejsze po prostu, albo z jakimś takim ciemniejszym elementem, coś takiego może. No idealnie nie będzie, ja mówię, ja nie jestem w tym najlepsza. Najgorzej mi się okna zawsze dobiera, nienawidzę tego robić. Po prostu nigdy mi nic nie pasuje. Możemy te dać. Nie, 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 nie. Tutaj możemy dać coś takiego. Ogólnie, no bo nie wiem, co tu innego. Coś takiego też można dać, ale to mi się nie podoba. Tu, także no coś takiego bym tutaj dała. Na przykład dwa. Ona jak oczy. A co nie, a te drzwi, to wygląda tak jak wąsy, a te drzwi wyglądają jak usta. Ja mam trochę dziwne, tutaj moja wyobraźnia nie działa, ale no coś takiego po prostu, żeby wiecie, żeby było coś, jakieś okno. No i taki ciemniejszy ten brąz, o, żeby tak tutaj z tymi oknami się to nie gryzło, nie? No ale te drzwi też mogą być jakby takie jak były, bo tutaj ten środek jest jasny tych okien, więc to też tak źle nie wygląda od razu. Wydaje mi się, że jest okej w miarę. Zresztą to jest dom do 100 dzieci, a ja się przejmuję naprawdę, tutaj i tak będzie mega syf, <laughs> więc no. Ale dobra. I teraz tak, tutaj byśmy dali takie dwa duże może. Kurde, za wielkie mi są te okna tu. Możemy dać te. O, coś takiego. I taki ciemniejszy brąz po prostu. Coś takiego, dobra. I tutaj w sumie, poczekajcie, tu damy może to okno, bo tutaj będzie tak lepiej to chyba. No i możemy dać tu. Tak, o, w miarę, o, tak. Tylko musimy to niżej. O, tutaj już maksymalnie jest. Tu damy, o, wyżej troszkę. I teraz, ej, może tutaj też byśmy dali okno, że tu dwa okna. Możemy tak zrobić. Hop. Ej, kurde, chyba będą dwie części, że jakby ogród i w ogóle, że jakby przód to jest dzisiejszy odcinek i kolejny odcinek to będzie, wiecie, ten. Ej, kurczę, ale to bym skróciła. A kolejny odcinek to będzie...
Nie. Nie, nie, nie. A drugi odcinek to będzie meblowanie w środku. I chyba tak zrobimy, bo ten film będzie trwał 100 lat, jak ja to będę wszystko na jednym robić. Damy tutaj ten marmur królewski, pewnie jest drogi. Dobra, i teraz tutaj coś. W sumie tutaj możemy dać też te okna, bo nie wiem, nie mam pomysłu innego. Tak szczerze. Chociaż tutaj fajnie jakby były takie... Uuu, a co to? Aha. Tutaj fajnie jakby były takie w sumie przeszklone okna. Nie uważacie? Takie, wiecie, na ogród. Takie dwa. O, coś takiego. I tu możemy dać... Czekajcie, i teraz drzwi będą tu chyba na tym drewienku. To tutaj możemy dać... Nie, tu... Za dużo tych okien wielkich. Widzicie? Dziwnie to wygląda. Jak już tutaj, to może jedno byśmy dali. I tu wtedy nie to, tylko to po prostu. Takie małe. O, coś takiego. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. I wtedy tak może bardziej. I to bardziej w tą stronę. I wtedy dwa mają już większy sens. Bo to tak źle wtedy nie wygląda. Albo tak i tak. Już trochę inaczej, nie? I wtedy tu można dać takie. Nie, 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 to już nie. Kurczę, nie wiem, co o tym myślicie, napiszcie mi. Różnią się trochę stylistycznie te okna, no ale cóż. Nie wiem. I teraz tu damy coś takiego może? O, czekajcie, tylko żeby były porówno odstępy po dwóch stronach. O. Dobra, i tu mi się już bardziej to podoba. Chyba że tutaj też zrobimy coś takiego, że patrzcie, żeby to tak bardziej pasowało stylistycznie wszystko do siebie, to możemy zrobić, ojeju, ale odlecieliśmy teraz daleko. Możemy zrobić, że patrzcie, że tak i tak i tutaj tak samo, tak i tak.
O, coś takiego. I już tak bardziej, nie? Bo tak to pasuje wszystko do siebie. Dobra, moi drodzy, także teraz sobie tutaj zrobimy jakiś taki przed domem chodniczek. Matko, mocno słychać ten deszcz, nie? Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie aż tak źle. Dobra. Także możemy w sumie to. Coś takiego prostego. O. Hop. Hop, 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 hop. I tu. Czekajcie, aż do końca? Kurde, długie to będzie. Nie, musimy ten dom przesunąć do przodu, bo nie, nie, nie. Czekajcie, całe... Jakby... Całe to musimy dać tak do przodu bardziej. O. Coś takiego. Prędzej. Albo nie, no troszkę do tyłu jednak. Coś takiego. O. Bardziej, no. Jest okej teraz. W sensie lepiej na pewno. Okej, moi drodzy, myślę, że na tym etapie możemy zakończyć ten odcinek, także już Wam pokazuję, jak to wygląda. Postawiłam tutaj kilka drzew. Tak wygląda na razie ogródek. Na razie dość biednie, ale ja chcę zobaczyć. Na razie to tak zostawimy ogólnie. I po prostu uzbieramy, wiecie, umeblujemy ten dom oczywiście i uzbieramy tyle pieniędzy, żeby nas było stać na taki, wiecie, po prostu umeblowany, bo to, żeby on był w środku umeblowany, jest dla mnie najważniejsze, a reszta to tam wiecie. Także widzimy się w drugiej części na meblowaniu. Mam nadzieję, że taki dłuższy film Wam się spodobał i że może chcielibyście więcej filmów z budowy albo ogólnie z remontu. W sensie, wydaje mi się, że ta budowa była taka fajniejsza, no bo wiecie, dzielimy na części i jakby jednak fajnie, tak mi się to wydaje. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was również na różnice w drzewie genealogicznym, 100 dzieci oczywiście, na piekarnię Wellen oraz na inne filmy z remontu. W sensie chyba jest jeden albo dwa, ale i tak Was serdecznie zapraszam. Jeszcze tylko szybko Wam pokażę, jak ten dom duży w środku będzie, a będzie trochę duży. Ale to dom, chociaż to się tak może wydaje. Nie no, jest duży. Jest duży, a ja mam problem z dużymi domami, nie umiem ich meblować, także pewnie będziemy ukracać, że wiecie, na przykład ja tutaj zrobię ścianę. Czekajcie. Ja wam pokażę, co my zrobimy najprawdopodobniej. Tu i ja powiem, że wiecie, i na przykład, że dobra, tu się zaczyna garaż, tutaj nic nie robimy i będzie pusto i tutaj będzie jakby, wiecie, no bo ja tutaj nie zamebluję tego wszystkiego. Po prostu tutaj nie będzie świateł, tylko po prostu będzie sobie taki garażek, wstawimy jakieś tam auto z tych takich kodów, albo jakieś tam zabawkowe powiększymy i będzie tutaj sobie auto stało. Czekajcie, nawet Sobie wpiszemy może auto szybko. Dajcie mi chwilę. O, proszę, weźmiemy sobie to auto. O, proszę bardzo, moi drodzy. Mamy autko. <laughs> I tak na tym akcentem kończę ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.